No, witam konkretnie. Dzisiaj kolejny film z wyjazdu do Niemiec, a w nim odbiór zakupionego przez nas Mini, rejestracja na zjazdówki, zakup motocykli oraz kilka propozycji dla Was. Przed granicą dolewamy ropy do pełna w Kunowicach i kierujemy się na Słubice. Po chwili przekraczamy granicę i jesteśmy we Frankfurcie nad Odrą. Przez miasto przebiliśmy się dosyć sprawnie i wyjechaliśmy na autobanę. Mijamy Dessau i zjeżdżamy z dziewiątki. Dojeżdżamy do celu, oglądamy Mini, które wcześniej zakupiliśmy. Tak ono się prezentuje, piękny brązowy kolor, jeden sześć dieselek, pierwszy właściciel, sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ale zobaczcie, jak on wygląda wewnątrz. Mamy tutaj wszystko od keylessa przez nawigację, po panoramiczny dach, a także piękne dwukolorowe tapicerki. Auto naprawdę godne uwagi. Auto ma ważny T I F, więc robimy do niego tablicę. Zobaczcie, jak tutaj ładnie. To już firma, która wyrabia tablicę i wracamy z powrotem do urzędu. Jeszcze opłacić rejestrację w kasomacie i wychodzimy z tablicami. Auto zarejestrowane, gotowe do drogi. A powiem wam, że pierwsze wrażenia z jazdy naprawdę super. Zajrzeliśmy do salonu Skody, gdzie stała fajna Octavia trójka, dwa tysiące piętnasty rok, jeden sześć T D I. No i po tej trasie trochę zgłodniliśmy. Czeka na nas bardzo dobra kaczka. Auto kupione na jedzeniu to do spania. Zaczynamy nowy dzień i wyruszamy z hotelu. Więc czas na propozycję dla Was. Tu fajny Golf pięć wariant jeden cztery T S I w naprawdę ładnym stanie. Do tego benzynowa A trójka z przebiegiem tylko stu dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów. Szybka przerwa na śniadanko, a potem dalej. Golf siedem, wariant dwa tysiące czternasty rok i bardzo ładna Octavia jeden dziewięć T D I w fajnych półskórzanych tapicerkach. Octavia nam się dosyć spodobała, a tutaj macie jeszcze nasze Mini, a tutaj zobaczcie jeszcze Corsę C i A-klasę w automacie. Oprócz Mini na tym wyjeździe kupiliśmy dwa motocykle: Suzuki S V tysiąc S i Hondę C B F sześćset. Pakujemy je więc na przyczepę i wracamy do Polski. Po drodze przystanek w Halle Center na kolejny posiłek, tym razem kurczaka. Po jedzeniu czas ruszyć dalej w stronę domu. Tutaj już we Frankfurcie przekraczamy most i wjeżdżamy do Polski. Średnie spalanie Mini na tej trasie cztery jeden. Wow! Chcecie więcej takich filmów? Komentujcie!